Dzień dobry, Nieruchomości bez ściemy. Pogadanki u Anki. Parę razy już wspomniałam odnośnie tej specustawy dotyczącą wykazu gmin, które ucierpiały w wyniku powodzi ze września tego roku. Już wiem w tej chwili, jak to fizycznie i praktycznie się odbywa. Mówiłam też o tym, że właściciele, klienci ogólnie się denerwują, niecierpliwią, uważają, że może to są jakieś moje chwyty, żeby po prostu nie podchodzić jak najszybciej do aktu. Natomiast ta ustawa spowodowała, że no wszystko się troszkę wydłużyło w czasie, ale jestem już po dwóch aktach i wiem, jak to wyglądało teraz w praktyce. Otóż, gdy podeszliśmy do tej umowy warunkowej, czyli tak zwanej proformy, było już określone w tej umowie wszystko to, co powinna zawierać umowa przeniesienia własności, czyli ten akt notarialny. To notariusz wysyła do gminy i wtedy prezydent, burmistrz, wójt wypowiada się na ten temat, czy jest zainteresowany prawem pierwokupu, jaki został im nadany właśnie w tej specustawie, która trwać będzie do 30 kwietnia 2025 roku. Obawialiśmy się wszyscy, że to będzie długotrwałe i aż o 30 dni, bo tyle wójt, burmistrz i prezydent ma czasu na to, aby się odnieść właśnie do takich umów warunkowych i prawa pierwokupu. I ku mojej uciesze dwie gminy, w których sprzedaję nieruchomości, no zrobiły to naprawdę w ekspresowym tempie, bo aż przynajmniej w jednym przypadku to było kilka dni, a w drugim no prawie 2 tygodnie. Tak czy inaczej, jestem już po tych aktach. Wszystkim ulżyło. Teraz oczywiście przynajmniej w jednym przypadku trzeba uruchomić kredyt, więc transakcja trwa jakby nadal. Mam nadzieję, że w następnym przypadku, który również jakby się u mnie toczy, też będzie w tak fajny, pozytywny sposób załatwiony. Drodzy Państwo, jest już grudzień. Pogodę za oknem mamy taką lekko mroźną, ale słoneczko świeci, jest naprawdę bardzo przyjemnie. W niedzielę miałam okazję pójść na fajny spacer i odetchnąć, przynajmniej tak zwanym świeżym powietrzem. Najważniejsze było to, że pozwoliłam sobie na tych kilka promieni po to, aby cały stres z tych ostatnich tygodni pozwolił mojemu ciału odpuścić. Mam nadzieję, że i wy też tak pozwalacie sobie, że wiecie, o czym mówię. Bo w niedzielę uruchomiłam kalendarz adwentowy. W związku z tym, że była to pierwsza niedziela adwentowa, zaczęłam od odpoczynku, bo to jest najważniejsze, prawda? Wiem, że niewielu z Was może sobie na to pozwolić. Wiem, że wielu z Was w tym właśnie ostatnim miesiącu roku dokonuje szalone pomysły i w biegu tych wszystkich różnych spraw też bierzecie pod uwagę zakupy czy sprzedaże swoich nieruchomości. Jestem oczywiście tutaj na straży. Jeśli tylko macie taką potrzebę i chęć współpracy ze mną, to zapraszam. Ale odnośnie tych nieruchomości, już powiedziałam, najważniejszy temat to, że jestem już po tych aktach, które poprzedzono umowami warunkowymi. A teraz chcę powiedzieć o tym, że obserwuję od wielu lat, że właśnie w grudniu dokonują się czasem niesamowite rzeczy, że właśnie w tym czasie grudniowym, kiedy jest inna atmosfera w sklepach, już na pewno widzicie przygotowania do świąt, różne ozdoby, choinki i tak dalej, to wielu z Was, wielu klientów właśnie w tym czasie dokonuje sobie takiego przemyślenia, że może warto by było jeszcze coś sprzedać albo kupić, bo jedni uciekają z podatków, drudzy zmieniają swoje życie, żeby wejść od nowego roku z nowym startem. Dlatego ja ostatnio zauważyłam, że tych telefonów jest więcej, z czego oczywiście ogromnie się cieszę, ale widzę też, że pomimo tego, że te nieruchomości się namnożyły, czyli jest ich dużo, popyt jest taki sobie, ale nadal jest. Pytanie tylko, czy będę w stanie sprostać. Ostatnio miałam taką sytuację, że nie. Był klient, który zadeklarował się oczywiście gotówkowo, jednak dał bardzo niską cenę. Na początku się właściciele nie zgodzili, potem się zgodzili. Efekt tego jest taki, że ogólnie do tej transakcji nie doszło.
Czy popełniłam błąd? Czy jest to czyjaś wina? Oczywiście, że biorę to na siebie, czuję się w jakimś tam stopniu odpowiedzialna też za to, bo mogłam pewne rzeczy inaczej poprowadzić. Oczywiście to wiem dzisiaj z punktu patrzenia przez pryzmat tych kilkunastu dni. Ale na pewno wiem jedno, że każda nieruchomość ma swojego nabywcę, że wszystko, co się dzieje, jest po coś. I chciałam Państwa tylko zachęcić do tego, abyście się nie denerwowali, bo czasami są stresujące sytuacje. Ja też je mam i też to wszystko potem przeżywam i nie śpię po nocach. Ale staram się widzieć pozytywy. Staram się dostrzegać w tym właśnie jakiś podtekst. Wiadomym jest, że fajnie by było, żeby się wszystko sprzedawało i tak dalej, bo przecież człowiek w ten sposób też zarabia, ale najważniejsze jest zadowolenie. Żeby to robić w spokoju, żeby każdy klient czuł się dobrze. Jestem dostępna dla Państwa i mam nadzieję, że w tym grudniu tego roku jeszcze będę mogła pochwalić się Wam swoimi efektami w następnych odcinkach, które już będą znacznie spokojniejsze, bo przecież każdy z nas wchodzi już w taki świąteczny nastrój. Życzę Państwu wszystkiego dobrego na ten moment. Obserwujcie mnie, subskrybujcie mój kanał Nieruchomości bez ściemy i zapraszam w dalszym ciągu do udziału ze mną w jakimś wywiadzie. Zadawajcie pytania, ja bardzo chętnie odpowiem. Za dziś bardzo dziękuję. Wasza Anka. Pozdrawiam.